Podnieś. Jurek, będziesz kurwa.
A czemu to wchodzi?
Co?
Czemu to wchodzi?
No bo to się ruszasz ty.
No właśnie to się otwiera.
Ty. Ty.
No.
Tu ruszasz, tu. Intercoolerem.
I wchodzi tam?
No ruszaj. No chodź, Jurek.
A, bo to ciągnąć to ładnie. Dobra, a no zobaczymy, że to. Czy nie coś tu otwiera?
Co?
Właśnie coś tu otwiera.
No to wiesz, spróbuj najwyżej.
Ono pójdzie tam.
Czy można numer telefonu prosić?
512 650 315.
512 650 315. Oczywiście cały czas są potrzebni specjaliści z całej Polski. Jeżeli się zdarza osoba chętna do pracy, proszę prędzej zadzwonić na ten numer telefonu, zapytać się, przedłożyć swoją propozycję. Jeden z bardziej znakomitych, jak to się mówi, warsztatów, solidnych warsztatów od lat, który tutaj po prostu jest ukryty troszeczkę w takim podwórku, prawie w centrum miasta. Oczywiście pan majster, który tutaj jest jakby to być szefem, zaprasza Państwa w roku 2020 do remontów i napraw takich właśnie skonstruowanych i trudnych rzeczy jak na przykład lampa. Pozdrawiam, do widzenia.
Dokładnie, pozdrawiam. Do widzenia.
Ja Państwu pokażę, gdzie to jest z zewnątrz. Taki malutki warsztacik w centrum miasta.